Panie burmistrzu, mieszkańcy narzekają, że nie byli w ogóle poinformowani o tym, że idzie wielka woda.
Ja też nie byłem poinformowany, że idzie wielka woda.
Powstała grupa facebookowa, żeby pana odwołać. Nie wiem, czy pan ją widział.
No, słyszałem o niej.
Tam mieszkańcy zarzucają władzy, właśnie panu, że są kasowane nieprzychylne komentarze z profilów Urzędu Gminy.
Zablokowaliśmy całkowicie, dlatego że
Idziemy porozmawiać z burmistrzem Lewina Brzeskiego. No. Burmistrz. Dzień dobry. U- Łukasz Dudek, redakcja Tarnogórski Info. Można z panem burmistrzem porozmawiać? Panie burmistrzu, mieszkańcy narzekają, że nie byli w ogóle poinformowani o tym, że idzie wielka woda.
ja też nie byłem poinformowany, że idzie wielka woda, dlatego że otrzymywaliśmy informacje z polskich wód i takie są zresztą raporty na stronie internetowej, że najpierw była woda zrzucona trzydzieści metrów na sekundę, później trzysta, później sześćdziesiąt, sześćset i później tysiąc. I powiedziano nam, że już więcej niż tysiąc nie będzie płynęło. Lewin Brzeski jest przygotowany na wodę tysiąc dwieście metrów sześciennych na dobę. W związku z czym powinniśmy wytrzymać przepływ takiej wody, jeżeli nie ma tragedii i nie ma takiej sytuacji, gdzie wały przeciwpowodziowe się rozwalą i jest jakaś taka niekontrolowana sytuacja. W związku z czym byłem przekonany, że wytrzymamy to. Gdybyśmy mieli wiedzę dzień wcześniej, że będzie płynęło tysiąc sześćset, bo tak podobno płynęła tyle, taka ilość wody, a jest to całkiem możliwe, ponieważ się dowiedziałem, że pracownicy Instytutu i Meteorologii Gospodarki Wodnej dokonywali badań faktycznego przepływu wody, to już do południa płynęło tysiąc prawie trzysta metrów sześciennych. Gdyby tylko nawet jeszcze tyle płynęło, bo tyle okazało się, że faktycznie mogło przepływać i myśmy jeszcze wytrzymywali, więc dopiero później wieczorem, kiedy się okazało, że woda przepływa przez wały, no, zarządziłem ewakuację.
Powstała grupa facebookowa, żeby pana odwołać. Nie wiem, czy pan ją widział.
No, słyszałem o niej. Oczywiście wszystkich fejków nie oglądam.
Tam mieszkańcy zarzucają władzy, właśnie panu, że są kasowane nieprzychylne komentarze z profilów Urzędu Gminy.
Zablokowaliśmy całkowicie, dlatego że przedstawiamy rzetelną informację, która się dzieje w mieście.
A to jakie fake newsy były tam kolportowane?
Ja nie, nie jestem w stanie kontrolować tego wszystkiego.
Dobrze, a proszę mi powiedzieć, to z czego to się wzięło, że taka woda idzie? Nie wiem, ja czytałem tytuły pra- prasowe przed, przed tą powodzią, no to były informacje, że, że prawdopodobnie sytuacja będzie taka sama jak w dziewięćdziesiątym siódmym.
Ja jako gospodarz gminy nie mogę się opierać na tym, co piszą dziennikarze w gazetach. Ja się opieram na tym, co jest faktycznie Podawane do naszej informacji. Do nas była informacja jedna, płynie tyle wody, tyle wody, tyle wody. Wiem, ile przepłynie wody, w związku z czym wiem, kiedy jest miasto bezpieczne.
Nie wiem, czy pan słyszał takie informacje, że Wody Polskie przed nadejściem wielkiej fali, wielkiej wody nie spuszczały wody z zbiorników.
Ja nie chcę rozliczać polskich wód i szukać winnego, natomiast fakt jest taki, że tydzień przed powodzią płynęło trzydzieści metrów sześciennych na sekundę w rzece Nysie. Nys, w Nysa była, że tak powiem, prawie no, po kolana wody. E, oczywiście, gdyby te zrzuty były wcześniej i ja uważam, że trzeba było to zrobić, bo to, że idzie niż Boris, to była informacja, że tak powiem, no, w ogólnych mediach, na Onecie, Wirtualnej Polsce i każdy mógł to przeczytać. Natomiast ja jestem święcie przekonany, że ja nie mogę z punktu oceny burmistrza dokonywać wiarygodnej oceny, jaki może być zrzut wody w poszczególnych zlewniach. To muszą robić specjaliści, tacy, którzy pracują w polskich wodach.
A proszę powiedzieć, jak aktualnie wygląda sytuacja w gminie, bo są jeszcze miejsca, gdzie budynki są pod wodą.
Tak, jeśli idzie o sytuację w gminie, to mamy w tej chwili naprawiane wały przeciwpowodziowe w miejscowości Ptakowice. Robi to wojsko ze strażakami i z naszymi tutaj przedsiębiorcami, którzy pomagają ładować big bagi. Trwa akcja, to poprawiło już sytuację, ten spływ i ta, ta naprawa no, dużo daje i już jest lepsza sytuacja rzeczywiście. Więc to powoduje, że nie ma już napływu dodatkowego albo zmniejszył się napływ wody tutaj do zlewni Kantorowice i Lewin Brzeski. Woda w rzece opadła, w związku z czym mógł nastąpić grawitacyjny spływ wody. Oprócz tego przy użyciu wielu, wielu pomp <clears throat> opróżniamy miasto z wody. Jeszcze kilka zlewni w mieście jest zalana i w kilku zlewniach jest woda rzeczywiście, co, co mam nadzieję do jutra, najpóźniej do pojutra wszystko będzie już opróżnione.
W internecie pojawił się materiał na kanale Zero i tam mieszkańcy wypowiadali się w rozmowie z dziennikarzami, z dziennikarzem, że pan tu się zamknął w ratuszu, że pana nie było, że przez dwa dni nie było w ogóle żadnego kontaktu. Wiele osób ma panu to za złe.
Tak, słyszałem o tym. Nie zamykałem się w ratuszu, bo ja się nie zamykam w ratuszu. Natomiast punkt dowodzenia jest oczywiście w ratuszu. Ja nie mogę, no musi być centrum zarządzania w jednym miejscu. Ktoś musi kierować wszystkim, a wykonuje ktoś dalej. W związku z czym, ponieważ w sobotę wieczorem no, ta woda się przelała, cały dzień w sobotę trwała naprawa wałów, kontrolowałem sytuację w Straszowicach, w Sarnach Małych, w Ptakowicach, w Kantorowicach, w Raskach.
Więc to, to cały czas jakby byłem i, i byłem na miejscu i to oglądałem. Natomiast ja cały czas w terenie nie jestem. Ja jadę tylko od czasu do czasu zobaczyć fizycznie na własne oczy, żeby ustalić stan faktyczny.
Mieszkańcy Nysy na przykład, się, burmistrz Nysy opublikował taki dramatyczny apel, że trzeba się ewakuować, uciekać. Mieszkańcy nie posłuchali tego i wzięli sprawy w swoje ręce. Proszę mi powiedzieć, kiedy pan, w jaki dzień, o której godzinie pan już wiedział, że jest bardzo źle?
Dopiero jak się przelała woda, przez wały przeciwpowodziowe, ponieważ ja otrzymywałem informację, że wody przepływa tysiąc metrów sześciennych na sekundę.
Ale to wy tam nie mieliście kogoś z urzędu, który obserwował ten wał, jak on się zachowuje?
Tak, obserwowałem, nawet sam tam byłem.
Ale w tym czasie, kiedy się przelewał? Czy
Tak, w tym czasie, kiedy się przelewał.
uruchomiliście jakieś syreny, alarmy nawołujące, czy ktoś w ogóle chodził po, jeździł po miejscowości i nawoływał, aby właśnie ewakuować się?
Tak, naturalnie. Natychmiast policja z megafonami jeździła po mieście, powiadamiała o ewakuacji, o miejscach wywozu, a także komunikaty pojawiły się na naszej stronie internetowej na Facebooku.
Tak, no że to już... Kiedy to było i kiedy to było?
No jak godziny w tej chwili nie pamiętam.
Ale jaki dzień?
W sobotę wieczorem.
Mam nagrane komunikaty, które jeździły, bo wczoraj doszło do sytuacji, w której zostaliśmy zaatakowani, że nie było informacji, że nie było informacji nawoływania mieszkańców do ewakuacji, a mam nagranie, mogę je panu zaraz pokazać, jak policja jeździła. No i to jest właśnie jeden z tych fejków, o których mówimy.
Pokażę, pokażę pan? To chętnie, chętnie zobaczymy.
Tak, tylko muszę odszukać. Tylko muszę odszukać, dobrze.
Dobra, dobra. To jest w jaki dzień?
Poniedziałek wieczór.
Poniedziałek wieczór, która godzina?
Nie wiem, poniedziałek wieczór.
Czyli chwilę przed nadejściem fali, która... Yy...
Tak, kiedy w Lewinie zaczęło się przelewać, tak?
No.
Czyli były komunikaty. I to jest właśnie to. Pan pytał o te fejki, jakie się pojawiały. No mówią, że nie było takich informacji. No były takie rzeczy. Były. <laughs> I dlatego nie we wszystko, co, co jest napisane w internecie, należy po prostu wierzyć, tak?